Witam serdecznie, kochani. Powrót. Powrót niedawnej przygody, kochani. Okazało się, że jednak, jednak doszliśmy do tego wniosku, że musimy dalej podróżować, dalej szukać antidotum na apokalipsę zombie. Jednak niektórzy przetrwali. I kochani, to jest, kochani, witam was, kochani, bardzo serdecznie w powrót w serii Apokalipsa Zombie sezon pierwszy. Łapeczka dzwoneczek na kanale, kochani, zaczynamy. Na start trochę się poprawiło. Chyba nie ma czegoś tutaj, kochani, są takie mniejsze botki są. Botki, są. Żeby nie było. <laughs> Wiecie, bo żeśmy craftowali, już to robili. A oczywiście, kochani, są, witam was, kochani, w pierwszym odcinku nowego sezonu. Powrót serii, lecimy. Nastawiam bonusową skrzynkę. Będzie mi trochę raźniej. Więc powiem, to jest pierwszy sezon. Kochani, beta się skończyła, kochani. Beta była tak jakby... Nie była ciekawa, ale była spoko. Dobra, na początek mamy wyspę. E, więc no, fajnie coś zrobiło. To jest w sumie dobre. W pierwszym odcinku, jak mówię zawsze, pierwszy odcinek to jest taka... Mówiłem, wszystkie serie, kochani, będą takie, że będę coś wyszykował poza odcinkiem. W tej serii też będziemy robić bazy. No w sumie nie będziemy robić takich... Nie, w tym sezonie, kochani, nie robimy dużych baz. Ja wam mówię od razu. Ja robię po prostu taką bazę. Powiem tak, no na pewno będą zombiaki. Ja nie mówię, że nie będą, nie? Kochani, w tym sezonie my sobie zrobimy pod ziemią. My sobie pod ziemią, kochani, zrobimy um, lokum. Lokum sobie zrobimy, więc tak. W sumie tak. Tak będzie najlepiej, kochani, zrobić. No i będziemy podziemną bazę po prostu. Taką, że będą takie pomieszczenia, takie, wiecie, wątki, takie surowcowe, takie, bo, bo mam tutaj te młoty, więc postanowiłem tak zrobić. A dziś się osiedlimy, no to będzie, wam, kochani, osiedlić się, o Jezus. Tak, tam gdzie, wiecie, no. Tam gdzie miedźga. <laughs> Nie żartuję oczywiście, tam gdzie najlepiej po prostu, tak. Dobra. My stwierdzimy, bo ten pan zaraz zadźga. Ten nas pan chyba nie lubi. Idzie za mną? Idzie? No to.
Dobra. My się go nie osiedlimy tak między... No sobie możemy się otworzyć na otwartą, tylko sobie muszę zrobić spawna. Więc tak, pierwszy spawn będzie tu. Tak. Będę poproszę trzcinowego. E, trzy trzcinowe, drzewo. Tak, domyślny, tak, domyślny. Damy kolor niebieski, yellow. Trzcinowe. No tak, tam jest sawanna chyba widzę. Dobra, tam jeszcze są te świerkowe, tak? Żeby mieli dostęp do drewna, bo jak już, kochani, mamy te tapki, to już wykorzystajmy je w stu procentach. Bo w sumie najlepiej tak robić, ja będę sobie poza odcinkiem spokojnie sobie robić. Wiecie, bezstresowo, bez problemu zbierać sobie drewno. Wiecie, bo ja zbierając drewno to naprawdę miałem ciężkie przeżycie. Tu sobie, kochani, idziemy. O, i następne drewno mamy. Następny biom to mamy. Tak jak mówiłem, będziemy sobie trochę podróżować w sumie. Po części też, kochani, będziemy ogólnie chodzić też. Zbliżymy się do poziomu oczywiście jedenastego, bo nie inaczej. Ale kochani, to sobie już poza, czy za, nie zobaczymy ogólnie. Ale no ciekawie jedna rzecz, weźmiemy sobie to. Weźmiemy sobie piekarnię. Mięsko to teraz, tak? I kochani, tak, od razu co mówię. E, dokupimy się do poziomu jedenastego. Ja zrobię to poza odcinkiem. A gdzie się osiedlimy, to już po prostu zrobię tak. Ja zrobię, kochani, lokum. E, no i w drugim odcinku będziemy robić bazę, tak? Będziemy rozkopywać po prostu. Nie będę robić od razu, kochani, bazy. Już wam od razu mówię, bo po co mam teraz robić bazę. To mam to po prostu przy was, tak? No tak jakby rozkopkę zrobimy i będziemy robić bazę. No i bierzemy sobie to i sobie po prostu, kochani, tak, siedzimy, tak? Wiecie, może były też bety, to nie było, nie pamiętam o tym już. No, więc tak. No, powiem wam tak, jedną rzecz. Biomy niektóre też się nie przydadzą. Wolałbym się je osiedlić w takich biomach nie górzystych, tylko takich bardziej no niby górzyste, ale niby takie mniej górzyste. Takie, żeby sobie były niegórzyste, tylko takie normalne, typowo normalne.
A jeszcze pięciemy potrzebujemy, więc to mi się na pewno przyda. To już chyba każdy z bety wie, o co mi chodzi. To się przyda tylko jednej zbroi. Kulki to podstawa. To też się przyda. No i kochani, tak, jak już zdecyduję, kochani, dzisiaj o osiedle, to wam powiem. Bo ogólnie będziemy szukać. Szukamy dalej, więc jak na razie, kochani, szukamy. Tak, jeszcze znajdziemy sobie biom ciemny, który jest niedaleko mnie. Może tam, nie było na pewno. Nowa się robi, okej. Bagna chyba nie. Bagien nie potrzebujemy. Może tak powiedzieć, na terenie otwartym się może zrobimy ten rozkop. Daleko jest to. Byśmy po prostu sobie tak z terenu do terenu. Przełożyli, dobra. A i to jest coś takiego. Ja tylko używam tego. Przeniesiemy, tepniemy się po prostu tam. Dajcie mi chwilę.
Dobra, jestem już, kochani, wróciłem. Na chwilkę musiałem e, niestety coś ogarnąć, bo to był mój ogólnie problem, mały problem. Jak, kochani, mi nie było słychać, to przepraszam, jak coś w połowie, sześć minut, to jest moja wina, przepraszam. Jak, kochani, mówiłem, bazę zrobimy sobie, powtórzę, jeśli nie słychać było. Ja sobie to jeszcze przesłucham, a jak nie, to po prostu przepraszam, jak coś, bo zapomniałem mikrofonu podłączyć. Znaczy, dzisiaj jestem tak, kochani, zakręcony.
Zmęczony, co?
E, dzisiaj jest, kochani, bo mamy, dzisiaj jest po czwartek. Jak mi oczy, jak nie mylę słowa, dzisiaj jest tak czwartek. Widzicie, kochani, wy zobaczycie to w poniedziałek, a będę już na praktykę. <laughs> Przepraszam, najmocniej czwartek na praktykach będę. We wtorek też zobaczycie odcinek. Na pewno. A w, a w środę to już dam informację jutro. No zobaczę, kochani, jak nie, to bo w ogóle dzisiaj to, kochani, miałem dzień, o Jezu, kochani. <laughs> Już nie miałem kabaretu w ogóle. Z jedną rzeczą, ale to takie było śmieszne, że to jest hit. Bo ja wam kiedyś chciałem, chciałem, chciałem zrobić ten, e, jak się nazywa, kurde. No, zresztą, zresztą jak ktoś się może domyśleć, nie muszę się domyślać. To nie jest, kochani, obowiązkiem waszym, tylko moim, żeby wam to powiedzieć. No i tak, co mamy dalej? Mamy to. I kochani, tak, no i...
Chciałem zrobić w ogóle takie lemoniadę <laughs> mleczną, kurde, wam powiem, że no. I jak ktoś lubi, to naprawdę spoko, ale to jest wyższa szkoła jazdy, wam powiem. Dobra, kochani, na grzybko sobie już zrobimy to i zrobimy sobie następne. Czyli naciskamy sobie B, zielone. No co mnie tu, no nie wierzę, nie, no kurde. Aj, tupa to. Cholera jasna, dobra, ostatnia śmierć, chodź tu. Dobrze, kochani, to jest śmierć w ogóle, dobra, już, wiecie co? Eee, pierwszy raz, nie no, hardcore, kochani, to bym nie dał rady, kochani. Nie no, dałbym radę, tylko żartuję, tylko, ale wiecie, musiałbym być bardziej ostrożniejszy w ogóle. Bo tylko nie jestem za bardzo pewny siebie, więc jakby no spoko, tak. To też tak niedobrze. Dobra, co mamy? Wszystko mamy. Wszystko mamy, kochani, tu będzie to, co mówiłem. Tepamy się tam. Tepu, tepu, bo kochani jest, mamy... Bo jest noc, a w nocy jest e, gorzej. Dobra, gdzie możemy iść? Tam nie, tylko idziemy tu, do przodu. Prosto przed siebie. I tak jak kochani mówiłem, będziemy się osiedlać, kochani, w drugim odcinku. Następny, kurde, to będą prześladować dzisiaj chyba. Oj, to już świeci słońce, naprawdę. Że przepraszam, księżyc. Księżyc prześwita. O nie, pan zombie. Mhm, pan creeper. Pan zombie jest tam. Pan zombie tam. Dobra, czy my idziemy tędy? Dobra, okej. Kolejny biom, kochani, zaliczony. Biom zimowy może. Zobaczę. Ale na pewno, kochani, robię podkop i będą takie pomieszczenia po prostu, tak? Żeby to było... Miało to, kochani, ręce i nogi. Jeszcze mnie coś dźgnie. Nie, nic nie ma, ja uciekam. No mnie to kurde zaraz zadźga. I to wam mówię, kochani, że to total hardcore normalnie. Ale wam mówię. No to, że jeszcze mnie dźgają, to jeszcze mnie chcą zadźgać. <laughs> Ja to wam mówię, kochani, to jest... Coś fajne, coś dziw, coś dziw. A oczywiście mnie zaraz zabije troszeczkę. Dobra. Ale to może w sumie nie otwarty, ale w sumie to był, prawda, wyglądał jak otwarty. Dobra, oni zaznaczymy sobie kolejny biom, bo już widzę, jest następny. Wokół mnie. Oczywiście muszę zjeść. Nie, nic mnie nie atakuje, dobra, super. To mi chodziło na razie. Jesteśmy na razie w lokum bezpieczniej.
Koperek mamy, super, o to chodzi. Wiecie, krówki, nie krówki, coś takiego, to sobie kochani damy radę. Można sobie na spokojnie to ogarnąć, w sumie to nie jest problem. Dobra, czyli mamy już trzecie drzewo. Dobra. Nie, to tylko B. Dobra, to będzie drze, drzewo, sier, nie. Dobra, brązowo. No, albo lub choinki. Nie będę go improwizował, ale zróbmy sobie drzewo. No po prostu jakieś tam. Dajemy choinki, ale dobra. Tu mamy, kochani, bagna. O Jezus, jeszcze mnie, no nie, no nie wiesz. To to się na pewno na mnie uprze, no. Jest. Dobra, uciekam. On mnie to goni. Boże, jeden to mnie goni. Kurde. Nie, no wody nie mam jeszcze, ale pech. On mnie to goni. Uff. No nie! Kurde, znowu mnie coś dźgnęło, no. Jezus. Jak ja lubię, jak mnie to wszystko dźga normalnie. No kurde, to mnie dźgnęło, tu mnie dźgnęło. Kurde, naprawdę wam, kochani, można się śmiać z tego, ale to jest naprawdę, kurde, no. Dźganie na dźganie, no kurde, mnie ciągle dźgają. Dobra. Panie Endermarze, to później pana przy tym to zostaw mnie pan szkieletor. Dobra, tam jest bagno, super. Dobra. Tam bagna, to są miejsca, tu jest to. Tam dalej się, tam dalej. O, są lamy, pięknie, oczywiście nie, no oczywiście. Cudowny pan, pan mister, pan mister zombie mnie zaraz zabiją. Wiecie co, kochani? Jednak się, kochani, bo jak mam być to pod ziemią, a potrzebuję dużo, dużo zwierząt w sumie, blisko siebie, no oczywiście mnie zaraz zabije, albo sobie albo ja go zabiję. Mam nadzieję, żeby nie było. No nie wierzę, no. Nawet mi nie da dojść. Nie no, takie coś to mnie nie może zabić.
No. Nie no, za dużo, za dużo, za dużo. Widzicie, kochani, to jest typowa apokalipsa, ja już dwa razy zginąłem. Normalnie, no. Normalnie jestem z siebie dumny, kochani. Jestem z siebie tak dumny. Czy to mnie zaraz zadźga, w ogóle zmutowana. No nie mogę spokojnie, no, no co jest, kurde, no co... Co chwila coś mnie tu dźga. No dobra, i tu się osiedlimy, ale wiecie co zrobimy? Muszę to przetrwać, no i dupa se przetrwałem. Se, kurde, przetrwałem noc, kurde, normalnie jestem z siebie, kurde, dumny. Cholera jasna, dobra, musimy się gdzieś wkopać w końcu. A nie zrobimy wersję schodkową ogólnie. Więc dobry pomysł, żeby zrobić wersję schodkową. Więc kochani, decyzja musi być już tak. Bo żebym mnie kopalni mi nie widział. Dobra, oni tu się osiedlamy, tu się wkopujemy. Już kochani, już, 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 już nas nie ma. Ale zostaw mnie, ty, panie, ty, no co pan robi? No kurde, no, no i dobra, jak mnie zabije. Nie, musimy kochani zabić, bo kurde. O Jezus, naprawdę, no już normalnie, to jest normalnie. Już bez przesady normalnie, już mnie kurde zadźgało to już cztery razy, kochani. A i robimy po prostu podkopkę po prostu. Tak jak mówiłem, zrobimy coś takiego, tylko muszę zrobić jako razy dwa. A że, przepraszam, razy trzy. No i tak to będzie nasza baza ogólnie. To będzie nasza baza na dole. To będą wszystkie pomieszczenia, to sobie udekoruję, kochani, po swojemu. I tak. Tylko później, kochani, to będzie winda jak coś. To na razie tak wiecie, tak. Nazywam to prowizorką, więc po prostu musimy się, kochani, schronić, więc... Więc nazwijmy to taką dużą bazą, która będzie wypadowa, tak? Czyli będzie taki jakby wszystko. No tak, zboże, jedzenie, coś takiego. Te inne, a później się zrobi po prostu z tego jakieś, wiecie. Surowce będą szybciej się zbierać, więc spokojnie, kochani, będą... Dobra, my się tu zamykamy. Zamykamy lokum. Dobra. Znaczy, kochani, będą tu piętra ogólnie. Znaczy ogólnie mam taką, kochani, nadzieję, że będą tu piętra, ale na razie zrobimy sobie takie poddoły. Czyli to będzie jakby piętro pierwsze, a później zrobimy sobie, kochani, takie już...
Pierwsze, kochani, piętro to będzie nasza jakby baza, to będą magazyn, tak tego. Drugie piętro też będzie trochę rozbudowane. Ale też, kochani, zobaczycie już tak może w drugim odcinku, kochani, bo ja pójdę pewnie do kopalni. Trochę się uzbroję. Na pewno. No i później, nie wiem, co sobie zrobimy takie, wiecie, lokum rozkopowego. Dobra, mam drewno, mam drewno, oczywiście muszę mieć naszykowane. Dobra, nie żeby się tak nie męczyć, pokażę wam coś pięknego. Bo to jest coś naprawdę cudownego. I ja powiem, że to jest cudowne. Ja sam sobie to, sam kochani, chwalę to. Co wziąłem? Oni to normalnie zobaczycie za chwilę, zobaczycie zaraz. Yy, muszę sobie tylko to wyłączyć, zobaczymy sobie to, zobaczymy sobie autocrafting. Tak jak, kochani, mówiłem, w pierwszym beta naprawdę chwaliłem jedną rzecz. I to dzisiaj to chwalę. Nie sierpy, tylko te młoty. Są młoty, które naprawdę mają w sobie, kochani, potencjał. No są super, nie może co zrobić. Repery to jest dużo, żeby mieć coś tam. A, dobra, czyli mamy czegoś za dużo, rozumiem, dobra. Czyli musimy to wyrzucić, żeby dopiero... Aha, rozumiem, dobra, czyli coś jeszcze inaczej. No, więc tak, albo mamy za mało. A wiecie, dlaczego mamy za mało? Zobaczcie na to. Mamy za mało. No, no żartuję oczywiście, ale dobra. <laughs> No niestety, no nie pozwoli nam na to, ale dobra, mamy to, co mamy i to jest moje ulubione dzieło, więc to jest normalnie. No i pierwszym piętrem się po prostu zajmiemy taką, tak sobie po prostu zrobimy taki lokum. No, no, bo nie powiem wam, pierwszy raz normalnie można się trochę pośmiać. No i to jest normalnie cel humorystycznie, nie przejmujcie się po prostu, bo to jest coś pięknego. I kopalnię sobie zrobimy na pewno. W tej kopalni będzie kochani rozkopane i później też też tam zrobię. Też pewnie jakieś tam pomieszczenia pewnie zostaną pewnie zaangażowane. Mam taki, kochani, plan i taki jest, taki jest wymysł tego. Więc tak. Mamy bazę. Później sobie ją udekoruję. Oczywiście. Tak zrobimy. I tak. I kochani, musimy sobie nazwać bazę. Więc zaraz to zrobimy i skończymy odcinek. Włożę tylko to, co mam włożyć. Schowam sobie itemy. Wyrównam sobie to. Filary.
Położę piekarnik, położę to, położę tamto. Dobra. Schowam itemy, chociaż jakieś mi to nie zawadzały. W sumie tylko to potrzebuję. Dobra. Potrzebuję tylko to. No dobra, zobaczymy, czy się dzień zrobił, ale najpierw znajdziemy swoją bazę. Dobra. Do... Może kochani zrobimy sobie taki domek na górze, ale to już w dalszych odcinkach to zobaczymy. Na razie zajmijmy, skupmy się na przetrwaniu. Dobra, przetrwaliśmy. Dobra, kochani, po, można tak powiedzieć, przetrwaliśmy noc e, z, z deadami, trzema. Co, trzema deadami, dobra. Trzema, ale jest dobrze. Udało się coś. Coś tam się udało ugrać. Dobra. To w międzyczasie, kochani, już będę kończył. Schowajmy się. Z hordą zombie, której nie ma na razie. Trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia. Łapeczka, dzwoneczek na kanale. Dziękuję wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie się podobać seria. Trzymajcie się. No i cześć.